Chciałaś kiedyś być kimś wyjątkowym?
Zaszła w tobie jakaś zmiana i stąd te twoje supermoce.
O, hej, co tam?
Co tam? U nas nic się nie dzieje wielkiego. Idziemy sobie do klasy, wiesz? Rzeczy wpadają mi do głowy i natychmiast wypadają przez usta. Inni mówią, że to dziwne, a ja, że to zmysł. Ledwo sobie radzę z byciem nastolatką. Zaraz będzie liceum, randki i patriarchat. Muszę się skupić.
Możesz być wamplingiem. Wamplingi otrzymują moce w wieku trzynastu lat. Ich supermoce to szybkość, siła fizyczna, wybuchy energii,
Kły?
latanie?
Latanie? Serio?
Nie latanie, unoszenie się. Jeśli dostałaś moce w pakiecie, dostałaś też wrogów, bo tak to jest.
Więc ktoś chce na mnie zapolować?
Musisz wziąć na siebie odpowiedzialność.
Ty dzięki mnie czerpiesz zyski, a ja ochraniam ten świat.
Witamy w okolicy.
Zazwyczaj to, czego tak bardzo szukamy, jest tuż przed naszym nosem.
Czujesz się niezwykła, ale i bardzo samotna. Niedostosowana? To jest twoja podróż. Będzie musiała poznać prawdę.
Nigdy nie używaj mocy, bo oni cię odnajdą.
Te nadprzyrodzone rzeczy zaczynają mnie przerażać. Jestem dzieciakiem. Jestem wamplingiem.